Cześć wszystkim, z strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry House Flipper. Tak, teraz właśnie widzę, że co miałem kupione DLC na Minecraft. Renowacja mebli, nowe domy, wybór kreatywny. A, no i DLC House Flipper Pets, czyli zwierzęta. Mamy, będą zwierzaczki będą. To jest najnowsze DLC, było w tym tygodniu. Tylko jak mówię, ja mam taki zapiernicz w robocie, że ja siedzę do 20 nawet i nie mam czasu nagrywać, dlatego ten kanał jest tak troszkę, a nawet bardzo zapuszczony. Wiem, tam nieraz tam piszę tylko informacje, że coś co ten, ale tak, ale myślę, że czerwiec już będzie bardziej luźny i zarazem coś nowego się pojawi na kanale, który jeszcze u mnie nie było. Jeszcze nie było tego u mnie, więc zobaczymy, jak się przyjmie. Może wam się spodoba. Wiesz, może być ciężko odbudować trochę reputację, będzie ciężko, no ale miejmy nadzieję, że się uda. Ale mówię, pojawi się coś nowego. Dobra, sprawdźmy zwierzaka. Chcę zwierzaka. Dobra, klawiatura jeszcze, mamy starą klawiaturę, bo no, tamtą co miałem musiałem oddać. Musiałem oddać na gwarancji, żeby je naprawili, bo niestety jeszcze trzeba szwankować. Więc gram na starym Logitechu. Znaczy to samo co miałem, ale na starym rym, więc dobra. Ukończ zlecenie PETS. Mapa zleceń. A, dobra. Lokator na gapę. Alice zawsze chciałem zwiedzać świat. Pokój. Postanowiłam w końcu spełnić swoje marzenie. 3 lata później natknęłam się na odludnym szlaku na głodnego, chorego królika. W takim czasie stał się wiernym towarzyszem jej podróży. No, niedawno Alice kupiła swój pierwszy dom. Chce jak najszybciej zamieszkać w nim z królikiem Jasperem. Zapuścił korzenie, to dopiero będzie dla nich przygoda. No dobra.
O, jeśli nie chcesz widzieć karaluchów, mogę cię... <laughs> To już dla takich, którzy dosłownie się już boją nawet w grze robali, chociaż nie ukrywam, pająki nie przepadam za pająkami, akurat to też. Chyba mam arachnofobię chyba. <laughs> No jakoś mi to tak obrzydza mnie to.
I have sailed the oceans, climbed Mount Kilimanjaro, and driven a dog sled in Alaska.
Byłam w Asanach, zdobyłam Kilimandżaro, powoziłam psi na Alasce, a remont domu to nie moja bajka.
But house renovation is not really my thing. I've heard you can do wonders, and I want my home to be one.
No, ale potrafię działać co niech mój dom będzie jednym z nich.
Right now, it's in a worse state than Machu Picchu.
To jest w gorszym stanie niż Machu Picchu.
It should be something more than just my base camp, a place I can work from, live in, rest, and have fun.
No, to będzie więcej niż tylko baza wypadowa. Miejsce, w którym mogę pracować i cieszyć się życiem.
Cozy and welcoming, a proper home for me and my bunny.
Była jest jak cholera, gościnnie przytulę prawdziwy dla mnie i mojego królika.
I want him to be happy here too.
Chcę, by był on.
Let's go out with the old and in with the new.
Czas pchnąć życie na nowe tory. No dobra, zobaczmy, zobaczmy. Lokator na gap, aha. No dobra, posprzątaj śmieci. Usuń chwasty. O Boże. Dobra. Gdzie moja maszyna zniszczenia? Nie, nie siekiera. O. O, nie ma maszyny zniszczenia, czyli miotacz. Ech. Serio? Nie dali mi kosiarki zwykłej? Tym da się do jutra. Ja będę 2 dni kosił. No dobra. To najpierw zapiećmy naokoło. Chociaż nie. Nie, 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 ja tak się nie nabawię. Pierdziel, idę stąd. Dobra. To jest beznadziejne. Czemu mi zabrali mój miotacz ognia? O. O. O kurde. Ale long. Dobra. O kurwa. Dobra, lecimy. <laughs> Kupę tym, dobra. Kupa śmiechu. O. Kwiatkuję? Nie, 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 nie. Nie sprzedajemy mebli kuchennych. O nie, nie. Wyczyść zabrudzenia tylko jest, nie ma. Wywal wszystkich mebli, dobra, tego nie ruszamy.
No, łazienka najczyściejsza z tego wszystkiego. Kurwa, jaki wylizany pokój jest. O Jezus, co takie lagi. To jest. O! To jest kurwa ten składzik. Składzik sam z szafy. No dobra. Pyto, pyto, pyto. Mop w dłoń. Lecimy. Dobrze, mam wysoki poziom sprzątania. Mimo tak, mopem po szafkach. Tu już jest, dobra, wylizane. Okna? Czyste chodziło. Otwórzmy, bo śmierdzi. Dobra. Jak się powietrzy. Od takich niespodzianka, co były, no... Nie, ale ten ogród to jest porażka, ogród. Jak ja mam bez kosiareczki? O, dobra. Tu jest czysto. Mhm. Światło się zapaliło. Lagi jak cholera. O kurde mać. Gołębie. To jest. <gasps> Piesio.
Seriously? There's a dog in my house? I can't keep him for Jasper's safety's sake.
Nie mogę tego zatrzymać ze względu na Jaspera.
But my good friend may figure something out.
Jaki piesio.
I'll tell him to get in touch with you.
Jaki fajny. Boże, kolejny. Morgan Freeman.
Hi, it's Morgan. It looks like this puppy needs a new home. Do you want to adopt him?
No nie no, nie sobie wezmę.
Great. I'm sure the two of you will get along in no time.
Nie wiem, że nie szczeka, ale dobra.
Check Morgan's Pet Care for tips or for more companions. Have a nice day.
<laughs> Hehe, jaką czapeczkę dostał fajną. Dobra, mogę cię ładnie nazwać?
Integracja. Co to mamy? Szczenie. No, miałem inne, szczerze. <laughs> Chciałem nazwać go inaczej, ale jak to jest ono, no to nie nazwie inaczej. Co ty masz na dupie? To jest... <laughs> Dobra. Było czyścioszek, żywiołowy, grzeczny, uparty. No dobra. Róbmy dalej, co robiliśmy. <laughs> O, jaki ty fajny jesteś, dobra. Zawsze chciałem, tak jak mówię nieraz w różnych grach, co jak było ten symulator schroniska. Zawsze mówię, chciałbym mieć psa, no ale warunki nie pozwalają mieć psa. Pajęczyna została. Otwórzmy. Mamy okno? Niby nie. <laughs> Jaki fajny jesteś. Ciekawe, czy to... O co tu chodzi? Dobra, zerknijmy. Użyj. Króliki to bardzo żywe zwierzęta i potrzebują dużo miejsca, by się wyszaleć. Dobra. No i co? Lepszą opcją dla nich jest wolny wybieg, jednak czasami bezpiecznie im będzie na zamkniętym wybiegu, zwłaszcza gdy w domu ma inne zwierzęta. Są schody. No dobra, to... Nie będę sterował. O, widzę, że klawiatura działa rewelacyjnie. Dobra. O.
Dobra. <laughs> Tab nie działa. Dobrze. Ale na szczęście moja klawiatura wraca już. Dostałem informację, że wraca z reklamacji. Jak oglądacie ten odcinek, to już mam swoją klawiaturę. Jeżeli by to było. Dobra. O, poszła spać. Lessie. Lessie, no, średnio, że to. Dobra. Ciemna, wypchana pufa. O, damy niebieską. Dwie sztuki. O kurde, jakie to małe. I dobra. No tak, żebym się nie spodziewał tego, że to biurko będzie potrzebne. Dobra. Wesoło. Nie, nie pasuje mi kolor. To muszę patrzeć, czy nie wyłączy przypadkiem, że klawiatura mi nie wyłączy dźwięku przy nagrywaniu, bo to jest... O. A. Lampa biurkowa. Niestety, tak jak jeżeli wróci mi ta cena reklamacyjna wróci i będzie nadal szwankowała, to niestety będę zmuszony kupić cenową. No ale też ludzie te kakudę, ja tam mówię, ja jestem wierny innej firmie. Króliczek, jedną sztukę, no królika kupiłem, a taki królik. Dobra. Lampa stołowa. Dobra. Definikanilia jakaś. O, to tu stoi jedna. Jedna dracenia. Pociągane doniczki. O, stawmy sobie tu. Ten roślinkę w krzakach. Dobra, co tu mamy? Lampa taka. O, tu się to montuje, bo innej opcji nie. Uwa, tu. No, przyczep się. Nie. Ile? Dwie sztuki?
O, jest pięknie. Włącz światło. Jest pięknie widno. Dobra, co tu mamy dalej? Instalacja klimy. Serio? No. O, to nie jest tak. Możesz kupić znowu ten klimatyzator. Dobra. Dobrze, myszka mi działa. <laughs> By był problem, gdyby wszystko nie się zepsuło. A nie ukrywam, że miałem spore wydatki w tym miesiącu. Ale to się dowiecie. To się dowiecie, jak się pojawi odcinek z tego. Dobra. I mamy szeroki dywan. Dwie sztuki. Dobra. O kurde, miałem... Oni tu stać go. Dobra, postawmy to wanitę. O, jeszcze drugi. O, mamy escape. <laughs> Jak fajnie pies wygląda. <laughs> Chcę tu wsadzić. Chcę to wsadzić tu. I dalej. Dobra, nie było tematu. Pokój dzienny. Jak to wszystko? Miałem tylko ten pokój zrobić? O, no. O Boże. Jakie to duże. Matko, co to, o Jezu. Nie, no tak nie bawimy się. Lampa. Chodź tu. Dobra. A. Mi się to wpasuje. Mówiłem, że wpasuje. I pięknie pasuje. Stolik kawowy.
Boże, taki stolik jest duży. Mamy 5000 zostało. Tylko. Dobra. Mamy budżet bardzo ograniczony. Zakończ zlecenie. W kuchni się nic nie chce, tu też nic nie chce, tu też nic nie chce. To jest leczyć zabrudzenia. Mop. A co to będzie? Nic nie ma. A. Dobra, gołębnik. Czekaj, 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 gdzie mój piesio? Czekaj, czekaj, piesio, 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 chodź. Chodź. Czekaj, żebyś miał psie. Czekaj, co ty tu robisz? Gdzie ty jesteś? No chodź mój ty, chodź mały bąku. Chodź. No chodź, chodź, chodź. Nie, nie, chodź, ten czapeczce fajnie wygląda, dobra, idziemy. A. Zostań tutaj i patrz, jak pan walczy z chwastami. Powiem tak, jakoś nie spoilerowałem sobie tego. Tylko tyle co widziałem. To widziałem trailer, więc myślę, że będzie fajnie. No, będzie wszystko fajnie. O Jezu, lak. A, bo save się zrobił. Tego. Się podrapać. O, motylek. Nie lata na wstecznym, jak <laughs> Golf with your friends. Dobra, zrobimy te chwasty i spadamy stąd, bo nie będę tej trawy kosił, bo to widzicie. Pozbawili nas kosiarki. Piesio, piesio! O Jezu, gdzie to poszło? Trzeba to znaleźć, małe.
Matko boska, zgubiłem psa. O, wróć, wróć. Gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź, chodź. Chodź, podniesiemy cię, chodź. Chodź na opa. No chodź, chodź. Żebym się przestraszył, że cię zgubiłem. Dobra. Kończymy to zleconko. Wykonać 100% możesz ukończyć teraz za, ale na pewno trzeba zakończyć. Tak, ukończ. Ładnie mi się podoba strasznie. To chociaż może dywan trochę mi nie wyszedł, ale może tu się nie zmieniło. No ale dobra. Ale mam piesia. Zobaczymy, co z tym psem teraz. Chyba będę coś teraz zrobić. Dobra, się nie. Co jest w pudełku? Kurde, szczerze mówiąc, mam to biuro cały czas podstawowe. No dobra, ale piesio jest? Już, już, już. To taki ma śmieszny ogonek. Dobra, chyba przydało coś kupić, szczerze mówiąc. Zwierzaczki. Koty, psy. To do czyszczenia sierści. Bierze dla psa. Oho, oho, oho. O. Oho. O, dobra. O, oho, dobra. <laughs> Mamy za małe biuro do takich rzeczy, z tego co widzę. <laughs> Gdzie ja to mam wcisnąć? Gdzie ja będę spał? Ja chyba będę spał z psem razem. Dobra. No nie, no serio nie ma nic mniejszego? Nie, no bez przesady, bez przesady, ja chcę. Bo miska? A ta pod miski. O, jest miska. Kurwa, miska jaka jest większa od psa jest. <laughs> Dobra, czekaj, gdzie to postawić? No ma tutaj postawić pod łóżkiem. Tak, nie tu się. Masz. Pierdzielaj. Chyba brudną dupę ma chyba, czekaj, możemy go wykąpać pod prysznicem. What? Co to się od napawliło?
Nie każdy może mieć poczwórne drzwi do kabiny prysznicowej. No dobra. Możemy coś tam ciekawego porobić. Aportuj, dawaj smakoły. Potrzeba higiena. Oho, zawieź na zlecenie, dobra. Lesi, szczenie. No szkoda, to samiczka. No i będzie Lesi, dobra. No masz. Może to jest mój słodki, dobra. Kąpać mi się przydało. Czekaj, da się to kupić na dwór? Wanna dla małych psów. Da się. No i dobra. Kopiemy pieska. Ogłasz, podnieś. Chodź, chodź ty mały, mały, mały ty strap. Ja zawsze. No. I interakcja. Dobra, czekaj, bo tam leje gdzieś. Okay. No, wszystko fajnie by było, to przecież ten... No. No kurde, SpongeBob. Ja by chyba się nie kucało się w tej grze? Dobra. Podnieś. O, SpongeBob tam jest. Jaki czysty, ładny, o Jezu. Ty. Za mało miejsca, by postawić tutaj zwierzaka. O. No tak. To jest mniejszy niż to jest moja kawalerka teoretycznie, albo nawet jeszcze gorzej niż kawalerka. Też robimy te drzwi. No, już to widziałem, gdzie ty chciałeś iść. Już przydałoby się łóżko dla ciebie, biedaku. No nic. Niech stracę, będę data potem łóżko, ale... Za mało mata. Jest, przeszkadzasz. Kiblu? No nie. No dobra, niech stracę. Niech stracę chyba. Chyba to jest znak, że trzeba kupić nowy dom. <laughs> Nowe biuro trzeba sobie powiększyć. Bo tutaj widzimy, że z psem... Ach, będzie problem się dogadać. Ale tak jak mówię, to tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał i zapraszam oczywiście na kolejny, gdzie będziemy oczywiście zabierać naszego małego szczeniaka na następne zlecenia. No i oczywiście czekajcie na nowości na kanale. Pewno się pojawią. Ale jeżeli ktoś jest spostrzegawszy, to może nawet widzi. Więc to na tyle. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć!